Witaj w Inspiracji Boom. Każdego dnia w łatwy sposób. Dniówka na dzisiaj z Johanną Kern.
Daj sobie przyzwolenie, aby być tym, kim pragniesz być. Daj sobie przyzwolenie, aby posiadać to, co dla ciebie jest najważniejsze. To bardzo ekscytujące, że można decydować o tym, co chcemy zrobić, jak chcemy się czuć i gdzie chcemy być. Wszystkie najdroższe dla ciebie pragnienia rodzą się w twoim sercu. Uważaj, aby wszystkie twoje plany i cele były w zgodzie z twoim barometrem prawdy.
Codzienna inspiracja w ciągu sekund. Do usłyszenia jutro.